W naszej firmie dostrzegamy różnorodność i różnorodność dotyczy bardzo różnych obszarów. Różnimy się różnymi cechami. Różnimy się również stopniem naszej sprawności. Zatrudniamy osoby z, nie, z niepełną sprawnością, osoby niepełnosprawne. To, co, i to jest zupełnie normalne. Natomiast to, co robimy, co być może jest czymś więcej, to jest to, że staramy się ich sytuację wyrównać, znaczy tak działać, tak dostosowywać naszą firmę, żeby te osoby mogły pracować tak samo jak wszystkie inne osoby, aby czuły się włączone. I to jest działanie, które no, nie, nie widzimy w tym nic nadzwyczajnego, jest to po prostu stworzenie warunków, które pozwalają osobom z, niepełno, z niepełnosprawnościami funkcjonować w naszej społeczności wedlowskiej. Mamy elastyczny czas pracy, dostosowujemy też formę pracy. Osoby z niepełnosprawnościami mogą pracować w sposób hybrydowy albo wyłącznie zdalnie, w zależności od tego, co jest dla nich dogodniejsze. Mamy dostosowaną przestrzeń biurową do tego, żeby osoby z niepełnosprawnościami mogły się po niej poruszać bez problemu. Prowadzimy też takie programy edukacyjne, które, dzięki którym pozostali pracownicy potrafią komunikować się, ale właściwie nie naruszając jakichś tutaj takich, nie, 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 nie wchodząc w sytuacje takie niezręczne. I także to, to, to jest taki, taki gro działań, które powoduje, że, że, że osoby z niepełnosprawnościami mogą się czuć u nas dobrze. Myślę, że to, co jest najtrudniejsze, to są nasze własne ograniczenia, a właściwie myślę, że nie, nie, nie przesadzę, jeśli powiem uprzedzenia. I poznanie osoby, która ma taką właściwość, że jest osobą z niepełnosprawnością, prowadzi do takiego wniosku, że ta osoba jest po prostu osobą, taką samą jak my i tej, tej nie, niepełnosprawności bardzo szybko przestajemy zauważać. Myślę, że zwiększa się nasza wrażliwość, uważność, bo to są osoby, które mają potrzeby, które nie są takie dla nas oczywiste i jakby otwartość ze strony tych, tych osób jest też ważna do tego, żebyśmy my się nauczyli, jak, jak Jak funkcjonować, jak, jak budować relacje. Dla mnie na przykład osobiście, ja się zmagam z takim problemem, mamy coś w rodzaju nadopiekuńczości, co, z czym nie mogę sobie poradzić, a osoby, osoba, z którą blisko w dziale moim pracuję, ona zawsze mnie, że tak powiem, tonuje i mówi: nie, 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 ja nie potrzebuję, nie potrzebuję twojej pomocy, ja sobie poradzę, jak będę coś potrzebowała, to ci powiem. Ale ta potrzeba takiej opieki czy, czy pomocy jest po prostu w nas naturalnie i to jest coś paradoksalnie, co musimy w sobie zwalczać i to jest moja osobista trudność. Czujemy, że jesteśmy na właściwym kursie. To jest naprawdę ogromne docenienie, zwłaszcza że mamy poczucie, że, że nie robimy nic nadzwyczajnego, że, że to są po prostu zupełnie naturalne działania wynikające z tego, że po prostu lubimy, szanujemy i cenimy naszych pracowników. Ale bardzo, bardzo, bardzo się cieszymy, bo też mamy nadzieję, że to jest też taki sygnał dla osób, które aplikują, które szukają pracy, że jesteśmy firmą otwartą na różnorodność i cenimy ją bardzo jako zasób, a nie jako przeszkodę, nie jako trudność.